Let them know, no, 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 no. O, yeah, ej, ej, ej. Woo. A pamiętasz jak dwa tysiące jedenaście? O, yeah. A pamiętasz jak? Numer S, a pamiętasz jak? O, a pamiętasz jak? A pamiętasz jak?
A pamiętasz jak?
Miałem sen jak Luther King, chciałem być jak Malcolm X u Spike'a Lee. Wciąż pamiętam tamte dni, chociaż nimi się teraz inne dziś. Te, to była walka z systemem, gdzie górował kicz nad ambitnym brzmieniem na zamówienie. A my robiliśmy coś dla siebie zgodnie z otoczeniem na scenie.
Pamiętam browar na ławce, słuchawki, Walkman w kielni, rap na klatce ustawki, kosę dzielnic, bitwy, nie internetowa walka jak teraz, kiedy mogłeś nas policzyć na palcach sapera. Hajs nie grał roli, hybrydy za drobne i nasz wspólny Olimp założony przez Wolta i Bognę. Pamiętam dobrze, to nie żadne mity, bo mam to przed oczami ciągle jak te starsze klipy.
Pamiętam, to było jakiś czas temu, klimat graffiti jamów, każdy znał każdy przebój, to cały czas siedzi w nas. Te wspomnienia, radio jazz, Lis, Klan, rozgłośnia harcerska, było pięknie, nawiki z kuleszczakiem w ręce, pod remontem sceną Alfą, chuj wie gdzie jeszcze, składaki Volta i wielka rewolta i a pamiętasz, jak hip-hop wtedy wyglądał?
Pamiętam, jak przy Kapitolu Gutek siekał kickflipa, a ślizg nie był żadnym forum, mogły z papieru czytać rap na kasetach pod domem, choć nie było empików, my w dresach na szkole przesiąknięci do szpiku. Pamiętam te pierwsze bity od Volta na Smak Beat Records i jeden za wszystkich jak Mob Squad na ścianach Belton. Pierwszego jointa do domu, noc tym się wlecząc i dziesięć i pół na słońcu, wolniejsze tempo i to wraca jak flesze tamte wtorki w remoncie, klipy na V H S-ie w klubach, D J z woskiem, choć pusta kieszeni, za zwroty koncert, wiem, że nie dla hecy te czasy były początkiem.
A pamiętasz jak dziewięć, dziewięć, trzy
Alfa Kolor Shock, a wśród nich i ty.
A pamiętasz jak dziewięć cztery, dziewięć cztery
Na złotej hybrydy i wieczne afery.
A pamiętasz jak dziewięć, dziewięć, trzy
Alfa, Alfa Kolor Shock, a wśród nich i ty.
A pamiętasz jak dziewięć cztery, dziewięć cztery
Na złotej hybrydy i wieczne afery.
Dziś palę funky jointa.
I wracam do chwil takich,
Gdy wszyscy wierzyliśmy w track czwarty z Illmatic,
dzieciaki, co nie liczą strat i zysków, I kumpli na boisku.
tylko na rap w sobotę. To czasy, gdy zostawiałem i śmiertelnie nas zaraził.
Cały hajs w klubach, Zastrzyk Ice Cube'a.
Każdy miał kurtkę,
W stylu bootcamp, w której wódkę ze sklepu mama z mąki i kleju zrobiła pół wiadra.
wynosił hurtem. Wieszaliśmy plakaty, żeby się wyrwać z bagna.
I gdy w podstawówce,
Kończyłeś pierwszą klasę, my kończyliśmy pierwszą trasę.
sprawdź datę, w audycji u Volta Padło parę bluzgów, ktoś odpalił jointa.
Rok wcześniej na żywo. Ktoś z wytwórni wziął kontakt
Dał kontrakt i do dziś wpłaca ten śmieszny hajs na konta.
A pamiętasz, jak nie było gimnazjów? Chipsy Ruffles były niezłą okazją.
A jak banknot dostałeś na urodziny, to kupowałeś wtedy P G R-y czy Iwy?
Aha. Hmm, prymitywizm, z tym mnie nie kojarz, ja jednak przypominałem bardziej dresa niż skate'a onegdaj.
Ta śródmiejska moda, znam ją ze starych klanów, ja tu sekcja skate od fansów, ile narów.
Ikarus łączył dwa światy, dwie dzielnice, nie czaruj, ty nie słuchałeś tu Unlimited?
Co weekend próbowałem wbite na domówkę, było nas dwunastu, mówiłem będziemy we dwójkę.
Weź przemyśl tę wczówkę na Tamagotchi, panny jarały się tym gównem zamiast psoci.
Zgaga to czy kac gigant tak, myślałem po wtorku i nie pamiętam jak wtedy wracałem z remontu.
Ja pamiętam, jak to było parę ładnych lat temu. Zrobiliśmy pierwszy klip, ale weź mi nic nie mów. Pamiętam to jak dziś, a wspomnienia są żywe. Pierwszy mixtape, potem pierwszy koncert w Proximie. Przewinę czas, tak jak taśmę w kaseciaku. Kilkanaście lat temu Rakim uczył mnie rapu. Paru szczeniaków na słuchawkach, na ławkach. Wpadałem na boisko dziś do twojego miasta. Grać hip-hop na maksa. H do A do D, E do S, sama prawda, ale o tym już wiesz. Przepowiednia się sprawdza, nie oglądam zdjęć, we wspomnieniach jest magia.
A pamiętasz jak, jak, pa, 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 pamiętam to dobrze i ziom.
Stara szkoła.
Historii dalszą, dalszą część.
sześćset trzysta.
Dla nas to tor płyt, który znamy na pamięć.
Pamiętam, jak pół sali miało kurtki sześć pięć.
Historia musi dalej się wieść.
Kiedyś woski, scratch, teraz plastik i ksero. Kiedyś funky jazz, teraz to mniej niż zero. Lubię dobry rap, gdzie winyl szumi, trzeszczy, niż katować ucho, kiedy brzęczy M P trzy. Ta muzyka, ta liryka, specyfika czasów naszych. Cztery elementy, każdy dla nas wiele znaczy. Pozdrawiam wszystkich graczy, których rap wychował. Nadal czuję się lepiej, jak jest ładna pogoda.
Elo, pamiętasz dziewięć sześć? Chyba było to lato.
W W P, kolabo ziom, do dziś trwa to.
A S D, Chuj tato,
Jeszcze pierwsze wbitki na jak.
Skuna smagało się z
I wciąż brakowało nam far.
Znów za to
Tych chwil nigdy nikt nam nie zabierze.
Jesteśmy weteranami, lecz flow wciąż mamy świeże.
Wtedy dobre ciuchy kupowałeś na Smolnej, a najlepsze dupy same były na Molne.
Melanże, awantury w hybrydach to już są dzieje.
Widziałem typa jak żyga.
Ja byłem tym, co się śmieje, miałem wtedy lat szesnaście, a ty Była polewka z rolkarzy,
gdzieś tak dwadzieścia. Dla nas deska jest lepsza.
Czasy, gdy żył Biggie i żył Big L.
W telewizji O M T V rap, gdzie to dziś jest?
Nigdzie i nikt nie będzie tu płakać.
Rap nigdy nie zniknie, a on żyje na tych trackach.
Ja wiedziałem, że tak będzie jak na pierwszej moleście. Osiedlowe akcje wkrótce u ciebie w mieście. Kochana Polsko, dzięki za mądrość. Jest jedna rzecz i szczerze wierzę, że damy radę. Pada warszawski deszcz, ja jadę dalej. Jak podróżować po mieście, autobusy, tramwaje. Stare miasto, zaraz bankowy przystanek. Przy błękitnym wieżowcu kilku hip-hopowców. Planty mamy, browców parę. Zapomnieliście, czy jeszcze pamiętacie? Nie ma nic za friko, nie ma nic na starcie. Jeśli nie otworzysz zasów, nie ma whisky do ananasów.
Nie mam nic w kieszeniach, jakby pytał mnie polisman. Jak za małolatkich lat gram do ostatniego gwizdka na pięć, na pięć, adaptery i mic. Ja nie potrzebuję zdjęć, żeby pamiętać jak.
A pamiętasz jak dziewięć, dziewięć, trzy?
Alfa Kolor Shock, a wśród nich i ty.
A pamiętasz jak dziewięć cztery, dziewięć cztery?
Na złotej hybrydy i wieczne afery.
A pamiętasz jak dziewięć, dziewięć, trzy?
Alfa, Alfa Kolor Shock, a wśród nich i ty.
A pamiętasz jak dziewięć cztery, dziewięć cztery?
Na złote hybrydy i wieczne afery.
A pamiętasz, jak w dziewięć sześć u nas na blokach na Walkmanach grał nas na wideo istota? Każdy latał tu brat w tych sześćdziesiątkach piątkach, no i kitrał w nich staw, by dorzucić do jointa. Psów jak dziś było w chuj, raperów było paru. W M T V grali rap, a nie randki pedałów. Na bazarach był syf, za to klimat był zdrowy. Pierwsze płyty sprzedawali nam z łóżek polowych. Doniu w sumie jak dziś, wtedy także był nikim. Leroy zgarnął te zasłużone dwa Fryderyki. Każdy chciał być jak Biggie, tyle że nie chciał zginąć. A pamiętasz, wracamy do tamtych czasów, synu.
Siedziałem wtedy na podwórku, zrywałem się ze szkoły, żeby kleić triki na murku, beztroski i wesoły. Zanim narkotyki wielu kumplom zrobiły w mózgu szkody, wynosiliśmy boombox na pobliskie schody. dziewięć trzy, dziewięć cztery to był przełom, nagrywaliśmy klipy na wideo, nie było Vimeo. Przegrywaliśmy kasetony na pierwszym Sony, gdy oni odbijali notatki na ksero. Moje ziomy swoim beltonem tagowali swe imiona i co innego znaczyło kupić chromy niż mieć fajne koła. Stara szkoła, bitwa o L T, zanim nagrałem pierwszą z płyt, pierwszy track na Pro L P.
Dobrze pamiętam osiemdziesiąty ósmy i dziewiąty. Miałem jedenaście lat, usłyszałem pierwszy rap, już wiedziałem, co to jointy, szybki start, nie jeden kozak wtedy nie był taki mądry. Pierwszy pełny track, dziewięć sześć zip skład, wiecznie na kolendzie mordy, sample farby małolatek hordy, hybrydy to był ten czas, ten biznes, na rapie te uliczne sporty.
Pamiętam to dobrze, pamiętam cały czas zajebiste stare czasy, które obudziły w nas nadzieję. Czas zapierdala, a ryj mi się śmieje, choć starzeje się przy tym głęboko w pamięci. Świat wspomnień ukryty, wspomnienia jak bity pozostawiają ślad. Pamiętasz to dobrze? Pamiętam też i ja. Pamiętasz tamtych ludzi? Proste, że pamiętam. Pamiętasz tamte miejsca? W nich siła zaklęta. Pamiętasz na wirażu ominięty stopu znak? Pamiętam to dobrze, ty. A pamiętasz jak? A pamiętasz jak? Jak?
A, a pamiętasz jak?
We did it like that and now we do it like To the hip, the hop, you don't stop.
It ain't hard to tell.
Your hands in the air. Come on. What more can I say? Back in the day, life as a shorty shouldn't be so rough. Throw your hands in the sky. Life's a bitch and then you die. Come on.